Kolejne zadanie, kolejny przykład właściwie z działań na ułamkach. Mamy tutaj teraz takie działanie, jak widać na żółto. No i tutaj mamy nawias, więc najpierw musimy wykonać działanie w nawiasie, a to 7 szóstych z minusem musimy przepisać. Tu jest ważne, żeby tego nie omijać, nie zostawiać na później, później gdzieś tam to dopisywać. Jeżeli na razie nic z tym 7 szóstych nie robimy, to po prostu tylko sobie to przepisujemy. No i od razu wykonujemy działanie w nawiasie, przynajmniej już coś robimy w tym kierunku, bo widzimy, że jeżeli mamy odejmowanie, no to musimy zrobić wspólny mianownik. Więc tutaj będzie wspólnym mianownikiem dwunastka, ponieważ 4 jako ten większy mianownik nie dzieli się na 3, więc bierzemy wielokrotność czwórki ósemkę. Ósemka na 3 się nie dzieli, ale kolejna wielokrotność dwunastka się dzieli na 3, więc dwunastka będzie wspólnym mianownikiem. Czwórkę rozszerzyłam w tym pierwszym ułamku o 3, więc trójkę też rozszerzam o 3, stąd dziewiątka w liczniku. I w tym drugim ułamku w nawiasie trójkę rozszerzyłam razy 4, to mam dwunastkę i jedynkę też muszę rozszerzyć razy 4, to mam wtedy czwórkę. No i teraz mam już te same mianowniki, więc mogę wykonać odejmowanie, ale to mam działanie takie typu, że to jest działanie, ja tak je nazywam, typu plus minus, ponieważ tu od mniejszej muszę odejmować większą. I wtedy robię takie działanie na takiej zasadzie, jak pokazywałam w podpunkcie B, że od większej liczby odejmuję mniejszą i wstawiam znak tej większej. Czyli to od 2 i 4 dwunaste będę odejmowała 1 i 9 dwunastych, tylko że zawsze jak odejmuję od jednego ułamka drugi, to ten, od którego odejmuję, musi mieć większy licznik. A tutaj będę odejmowała od ułamka, który ma licznik mniejszy, więc muszę mu ten licznik zwiększyć. I tutaj też zwiększam tym samym sposobem, jak pokazywałam w podpunkcie B, że z dwójki zabieram jedynkę, czyli powstaje 1, a do 4 dwunaste dodaję jedynkę, czyli 12 dwunastych dodaję do 4 dwunaste, czyli będę miała 16 dwunastych. Czyli zamieniłam 2 i 4 dwunaste na 1 i 16 dwunastych, bo to jest to samo, tylko wtedy zwiększa się licznik i wtedy będę mogła bez problemu od 1 i 16 dwunastych odjąć 1 i 9 dwunastych. Więc tak robię.
Po wykonywaniu tego odejmowania uzyskuję 7 dwunastych i znak tej większej liczby wstawiam, czyli minus. I to jest ta liczba w nawiasie, to jest wynik tego działania w nawiasie. No i teraz widzę, że będę odejmowała minus, a jeżeli odejmujemy minus, to robi nam się plus. Więc dodaję te dwa ułamki, czyli do 4 dwunastych dodaję 7 dwunastych. Mam już wspólny mianownik, więc dodaję tylko liczniki. Mianownik przepisuję. Wyciągam całość, jeżeli da się wyciągnąć całość, to zawsze wyciągam, bo licznik jest większy niż mianownik, czyli patrzę, że w 21 dwunastych się mieści jedna, jeszcze nam 9 zostaje, więc tutaj będzie teraz 1 i 9 dwunastych. I jeszcze jeżeli wynik da się skrócić licznik i mianownik przez tą samą liczbę, to też zawsze skracamy, czyli dziewiątkę dzielę na 3 i dwunastkę też na 3 i ostateczny wynik w tym przykładzie C to jest 1 i 3 czwarte.